Witam, witam serdecznie. Światło może zasłonić kotary, bo kurna słońce mi tu razi. Obiektyw. A może tak sięgnę. E, panie i panowie, zakup gier e, z mojego ulubionego sklepu Game City w Dąbrowie Górniczej. Pozdro dla chyba Artur, o ile się nie mylę, sorry, sorry, że pomyliłem imię, jak pomyliłem. E, no i co, byłem na zakupach i mówię, odwiedzę ziomeczka i kupię coś. Tak mnie natknęło, żeby kupić po prostu amerykańskie gry, bo europejskie już praktycznie mam z osiemdziesiąt procent w kolekcji, więc kupiłem amerykańskie U S y, N T S C, y, y, jak to się mówi? Ja pierdykam. Y, system, w systemie N T S C, no to mm, amerykańskie tytuły. Liar, Liar, Lair, Beowulf the Game, Two Worlds i Fantastic Four Rise of the Silver Surfer. Więc zaczniemy może od tego Silver Surfera. Yy, okładka się chyba nie różni za dużo z europejską. Niestety nie ma instrukcji, ale płytka kompletna amerykańska. Kompakt dysk bez śladu. Instrukcję niestety będę musiał zdobyć. Trochę herbatki, bo mnie zaschło w gardełku. Two Worlds, Two Worlds mam, ale e, europejską wersję i chyba japońską. Aha, ta gra chyba była za dwadzieścia pięć złotych. Two Worlds e, kompletna, ale kto by widział, że na naklejki naklejać na dyski, no to, to z kantoru coś było. Oni to są po prostu debile w tych kantorach, no. Nie mają szacunku do kolekcjonerów, do płyt, a nawet jak to usuniesz, to uszkodzisz, możesz uszkodzić płytę, więc ćmoki, no ćmoki. <laughs> Nie na wodę, sorki. No i książeczka też nienaganna, nieotwierana, nierozciągnięta, nie rozlazuje się, jak to ojciec mówił. Gra chyba kosztowała mnie trzydzieści pięć. Yy, Beowulf the Game. Film też oglądałem, bardzo fajny, ciekawy. Yy, gra niestety bez manuala, bez yy, instrukcji, ale dysk w dobrej kondycji. Jeden taki ślad jest tutaj po prawej stronie, ale to ledwo widoczny. Yy, I oczywiście Dysk. Gdzie to jest ten numer? U S, więc należący do tej gry. Właściciel dał mi do tej gry europejski dysk, a ja powiedziałem, musiałem wracać do niego i powiedziałem, ja chcę mieć komplet, jak amerykańska okładka, amerykański dysk musi być. No i tam przemielał te swoje katalogi tych gier, bla bla bla. No i wyciągnął i mi dał i komplecik jest i za to, za to szacun, ale już powinien, powinien od razu tą grę wrzucić do pudełka. No wiem, że tam ma pod biurkiem sterty tych gier antykradzieżowe, takie jakby no, jak to się mówi, forma antykradzieżowa, żeby pod biurkiem trzymał fizyczne dyski, bo to wiadomo, dzieciaki przychodzą i sobie pożyczają na wieczne nieoddanie, nie? Ler w super kondycji, bez żadnego zadrapania. O, reklamę tu koledze zrobię. Game City, Dąbrowa Górnicza, z takim logo, taki pad na, na wierzchu tego padu jest nasze miasto Dąbrowa Górnicza, więc fajnie to zrobione. Gry na konsolę, sklep, sprzedaż, wymiana, ulica Adamieckiego, yy, Targ Merkury, Dąbrowa Górnicza, więc elegancko. No i co jeszcze tu? Instrukcja, też w super kondycji, nie rozciągnięta, nie odrapana. O! I proszę bardzo. Zapisywać, dzwonić, przyjeżdżać i y, odwiedzać sklep, bo naprawdę jest jeden z lepszych, jaki odwiedzałem. Byłem i w Sosnowcu, w Będzinie, ale ten Game City polecam i szacun. Po prostu właściciel jest zajebisty. Pozdrowienka dla niego. Więc tak to się prezentuje i gierki idą do mojej kolekcji. Cztery amerykańskie wersje N T S C. Jestem ucieszony. Wydałem sto coś. trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, no sto dwadzieścia pięć złotych, coś takiego. Więc jeszcze raz dzięki. Żegnam się. Marian się żegna. Na razie. Hej.